Jakie rozkazy?
Szukaj cywili.
Czy całe miasto zostało wyczyszczone?
No nie, nie było rozkazu do wyczyszczenia miasta.
No nie, bo nie mieliśmy przechodzić przez drogę.
Krecie.
Bombę pod siebie, jak wybuchnę, wybuchnę zaraz.
Tutaj chłop
No uciekajcie! Mieliście uciekać, a nie strzelać.
Dwa.
Ilu rannych?
Gibi tutaj żółty.
Ja pierdolę.
Trzech rannych.
<laughs> Gruz dwieście.
Ładnie.
Ale mi w uszach dzwoni. A! Jeranien!
Nagrywa ktoś tę komedię, czy nie?
Oczywiście, że tak.
Dobrze.
Co to za jakieś Geralty i Michusy?
Uwolnijcie tych zakładników.
Opierdalam murałę.
Ja pierdolę! Odsuńcie się, odsuńcie się. Odsuńcie się.
Tych tu krzyczeli w domu blisko.
To ten. Epic.
To ten...
Chłop wbiegł do budynku, chłop! Plecy masz, Gandalfa!
Trzymajcie się w kilku!
Zdjęty i...